Siemanko, z tej strony Sorek tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery, a dzisiaj zaczynamy nową serię z... A jak myślicie? Z FIFA trzynaście. Yy, tak, co, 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 co? Kariera, oczywiście. A jakiego klubu to też się troszkę zastanowię. Teraz sobie zobaczymy, przejdziemy. O. A, co ja zrobiłem? Przepraszam, fail. Fail. Zrobiłem faila, dobra. Yy, nie, żaden karnet. Dalej. Dalej. Tak, dalej. No. Otwieranie trybu. Menadżerem. A co do zawodnika, nie wiem, jeszcze pomyślę. Czy będę robić karierę zawodnika. Tak sobie myślę. Inter? Czy może, nie wiem, ktoś z angielskiej. Arsenal nie ma, mały troszkę budżecik. Aston Villa tym bardziej, tym bardziej. Chelsea tak, tylko będzie troszkę za łatwo, ja Chelsea tak średnio lubię. Szczerze mówiąc, Everton, wow. O budżecie nie wspomnę. Najlepszy też nie ma Liverpool. City, łomatko, ale ma budżet. Wtedy to będzie nie za łatwo City grać. United. No taki budżet jak Inter. Nie, Inter ma lepszy nawet. Norwich, ło, już nie powiem o budżecie. Nie wiem, ja biorę Inter chyba. No nie, bo formy najlepsze nie mają. To chyba przyznacie sami. I w sumie możemy odbudować. To będzie polegało na odbudowaniu formy Interu Mediolan. No i mam nawet dobry budżet, taki na moją wysokość. I dobra, to będzie Inter Mediolan. Nie początkujący, tylko zawodowiec. sześć minut, jedna pięć wezmę. To ustawienie decyduje, jaka część pieniędzy ze sprzedaży zawodników zasili budżet transferowy. Luźna. E, waluta euro, San Siro, e, pobierz najnowsze. Pobierz najnowsze. Graj. E, no, dobra, rozgrywki będą. Losowanie na takie realne, do której z... No, Zamienię na grupę taką, żeby była wyrównana. Nawet na grupę śmierci. Zresztą tutaj nie ma grupy śmierci. Malaga nie. A pójdę nawet na... Na tą. To chociaż to będzie wyrównana trochę. O, na to, bo to nie wiem, co to jest nawet za klub. I, i siebie. O, mam nawet Sporting, Rapid. Dać kilka. A, aha, okej. Dobra, Juventus na pewno odpada, Milan też, to Udinese. No to... O, Lech jest w grupie C. Jest jeszcze jakiś polski zespół? A, nie wiem, dobra. Nieważne. Dobra, i dajemy dalej. I dalej. Domyślne składy. Dobra, ja się będę nazywać Mister Sorek. Mister Sorek. Mister Sorek. Dobra. Oczywiście Polak będę. Będę Polakiem. No, koszula i krawat. Dobra, mnie to nie obchodzi. No tylko to, że zwykłym. Mister Sorek. Mister Sorek. Sorek poprowadzi klub Inter. La Gazzetta dello Sport. Sorek niedawno, został niedawno przedstawiony jako nowy szkoleniowiec klubu Inter. trzydzieści pięć milionów, no to nawet... Tak, ja nie szukam, szczerze mówiąc. Ale z chęcią jakiś klub jak będzie, no to... Klub, ło, reprezentacja, to z chęcią przyjmę. Przyjmę. Ale mi się język plącze. No, dziękuję, że mnie w gazecie przy, przy, przedstawiacie. Stwórz nowy plik kariery. Tak, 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 tak. I będę się nazywać. Będzie tu nazwę Tu B, YouTube'a. Nazwę. Żebym wiedział, żebym nigdy nie wchodził na to, na to, na to, na to. Zapis ukończony, dobrze. Dobra. Towarzyskie mecze, dobra. Przejdźmy może do transferów. Sprzedam tak. Już wiem, kogo sprzedam. Na pewno... O! Kastracji chcę. Eee, Alborno jest w pewnym więcej? Wow, mi się... Mudinga i Silvestre są wypożyczeni. Dobra, wezmę od góry. A nie, jak się od góry? Od dołu. Hmm, Belec. dwadzieścia dwa lata, no to już na sprzedaż. No bo dwadzieścia dwa lata, sześćdziesiąt siedem, szczerze mówiąc, mnie to tak bardziej oni. Bo na przykład, widzicie, Belec ma sześćdziesiąt siedem, więc jest gorszy od tego, jest, a ten jest młodszy od niego, więc od Bianchettiego. Mariga pójdzie na pewno na listę transferową. Romano będzie na wypożyczenie, bo mi się raczej nie przydadzą. Bianchetti na wypożyczenie. Livaja na pewno, chociaż nie, Livaja zostaje u mnie. Ups. Sprzedaj. Nie sprzedaj, tylko połowę składu daj na wypożyczenie. Livaja nie. Duncan zostawię, Mbaye tak. Benasiego na pewno, bo on... Więc wypożyczenie na sezon. Yy, Kiwu na pewno, bo nie chcę go mieć. No nie będzie mi tak bardzo potrzebny. Cassano oczywiście będzie. Yy, Jonathan, a to trzeba się zastanowić jeszcze. Coutinho, o, Juan. O, Juan to tak, Stankovic na pewno, bo jest no taki, no ma osiemdziesiąt, ale mi za bardzo no tak średnio. Milito to bym się zastanowił nad sprzedażą. Snydera raczej bym nie sprzedał. Nagatomo zostawię, Samuel Zanettiego bym sprzedał, ale już i tak u mnie skończy karierę, więc a ma osiemdziesiąt dwa, no to już nie będę robić z igły widły. I tak, na sprzedaż są ustawieni, to teraz będę szukał do kupna.
Ale w ogóle sobie zobaczymy, zobaczę później, jak, jaka jest lista transferowa. No, cieszy mnie to. Sahin, a młody. A jego Sahina to środkowy pomocnik. O, może Belhandę będę chciał, ale... O, już wiem na pewno, jakiego bramkarza będę chciał. Już wam pokazuję. Ronaldinho. O, Gaitan w sumie? W sumie? Quaresma jest. Quaresma w Barcelonie? Słyszeliście o czymś takim? Wow. Się trochę z... Pobierałem nowe składy. Ale nie jakieś... Ja u siebie nie ustawiałem. Przez... Mówię... Dobra. O jest, Salvat... No ale zrobiłem kichę. I... Tak, Salvatore Sirigu. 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 O. E, jak widzicie, ma małą wartość, ma osiemdziesiąt trzy ogólną, jest młody. No co ja znowu zrobiłem? Znaczy może on jest na dole, nie zauważyłem. O, jest. Salvatore Sirigu. Ej, mało kosztuje, pensję też nie ma największą. A taki bramkarz by mi się przydał, nawet gdyby, nawet Handanowicza bym mógł sprzedać. Więc najpierw się jego, może tak, najpierw do, powybieram e, od, tak, i bramkarzy dobrych. Landreu, chociaż no nie, bo jest stary. Sebastiana Freja też nie chcę. A Diego Lopez to się nawet nie zastanawiałem. Będę chciał na pewno jeszcze, tak, Diego Alves. Ja nie wierzę, co ja mam z tym. Coś... Nie mówię o grze, ale o siebie, bo coś... Ej, tak, do listy życzeń. I będę... Reina jest stary, więc... Staruszek. No, Diego Alves też jest taki. Quaresma w